Wrzuć te trzy tabletki do zlewu, a nawet hydraulik będzie zdziwiony. Zator rozpuści się szybciej niż cukier w herbacie. Weź trzy tabletki i pokrusz je na drobny proszek. Dzięki zawartości kwasu acetylosalicylowego ułatwiają usuwanie zabrudzeń i zatorów. Zwykła aspiryna w połączeniu z innymi produktami staje się pogromcą tłuszczu i brudu. Wsyp proszek prosto do odpływu. Teraz czas na ocet. Wlej jedną łyżkę i pozwól, by zaczęły działać razem. Ocet działa jak naturalny rozpuszczalnik. Na koniec wlej ciepłą wodę i zostaw wszystko na trzydzieści minut. W tym czasie aspiryna i ocet wykonają za ciebie całą robotę. Zmiękczą tłuszcz, rozpuszczą osady i odblokują przepływ. Po trzydziestu minutach przepłucz wszystko bieżącą wodą. Zlew znów odzyska pełną drożność. Bez użycia żrącej chemii i bez potrzeby wzywania fachowca. Nieprzyjemny zapach znika, a ty możesz cieszyć się czystością i świeżością. Bezpiecznie dla rur i dla ciebie.